Seria Adventures of Superman daje nam Superboya, czyli nastoletniego Conora Kenta w przyszłości. On na ten moment każe się nazywać Supermanem, ma takie typowe nastoletnie skłonności do bycia mm, celebrytą. No i to jest z kolei klon, ale nie tylko Supermana, to jest też klon ym, Lexa Luthora. A w ogóle, bo zapomniałem o tym wspomnieć wcześniej, w tej historii jest rudy Lex Luthor i to teoretycznie nie jest tamten Lex Luthor, co nosił kryptonitowy pierścień, dostał raka i mu się zmarło, tylko to jest jakiś tam syn z Australii, który jest dziedzicem Lexa Luthora. Ale to są lata dziewięćdziesiąte, więc on też jest klonem i tak naprawdę ta świadomość w jego ciele to jest świadomość tamtego Lexa Luthora, co se umarł. Spoiler, wcześniej czy później też wyłysieje. Ten nastoletni Superman jest o tyle ciekawy, że on ma taką umiejętność, której nie ma oryginalny Superman, w sensie to jest pochodna jego umiejętności latania, bo to jest tak naprawdę rodzaj telekinezy i on umie rozwalać rzeczy, jak ich dotknie. Tak, w sensie odpychać od siebie, no bo niby Superman lata też, bo odpycha się od różnych rzeczy. Zaraz, to w kosmosie od czego się odpycha? Prawdopodobnie od najbliższej planety.